1730, 14 750 wydajność po matce, wycielenie 1 marzec, kryta seksem. 132, 13 050 wydajność po matce, wycielenie 1 luty. 1785, 16 850 wydajność po matce, wycielenie 1 marzec, kryta seksem. 1775, 16 400 wydajność po matce, wycielenie 1 marzec, kryta seksem. 236, 14 200 wydajność po matce, wycielenie 13 luty. 1759, 14 700 wydajność po matce, wycielenie 4 marzec, kryta seksem. 1814, 14 000 wydajność po matce, wycielenie 13 marzec, kryta seksem. 1783, 14 100 wydajność po matce, wycielenie 7 marca, kryta seksem. 168, 14 600 wydajność po matce, wycielenie 16 luty. 31, 44, 8900 wydajność po matce, wycielenie 6 luty, kryta seksem. 36, 43, 10 300 wydajność po matce, wycielenie 5 luty. 24, 45, 8100 wydajność po matce, wycielenie 13 luty. 84, 62, 9200 wydajność po matce, wycielenie 24 marzec. 65, 20, 7600 wydajność po matce, wycielenie 18 marzec.
24 44, wycielenie 7 luty. 24 53, 7000, 8000 wydajność po matce, wycielenie 4 luty. 791, 11 200 wydajność po matce, wycielenie 26 luty. 87 505, 9100 wydajność po matce, wycielenie 8 kwiecień. 25 22, 10 300 wydajność po matce, wycielenie 22 luty, kryta seksem. 369, wycielenie 5 grudzień. 387, wycielenie 24 grudnia.